Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Jesteśmy w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów i składamy tutaj dzisiaj apel, w którym nawołujemy do po pierwsze zwolnienia przedsiębiorców ze zwrotu pomocy udzielanej przez Polski Fundusz Rozwoju, po drugie zwolnienia tej pomocy z podatku dochodowego. Przedsiębiorcy są dzisiaj w bardzo trudnej sytuacji. Mamy trzecią falę pandemii. Gospodarka funkcjonuje tylko dlatego, że zdeterminowani przedsiębiorcy oraz zdeterminowani pracownicy robią wszystko, żeby to nie upadło. I to jest ten moment, w którym trzeba powrócić do realnej pomocy, do udzielania realnej pomocy, żeby przedsiębiorstwa nie upadły, a pracownicy mieli pracę. Ta pomoc uzależniona od rzeczywistej straty skończyła się w momencie, kiedy skończyły się wybory prezydenckie w 2020 roku. To wtedy rząd zaczął kombinować, w jaki sposób udzielać pomocy tak, żeby ona za dużo nie kosztowała i nie objęła zbyt wielu firm. Dlatego wprowadzono pomoc uzależnioną od kodów PKD. Apelujemy dzisiaj do premiera, aby skończył z tą fasadową pomocą i żeby ta pomoc była znowu uzależniona od tego, czy ktoś poniósł realną stratę. Uważamy, że poziom 30% straty to jest ten poziom, który powinien oznaczać wejście na ścieżkę możliwości udzielania pomocy, możliwości otrzymania pomocy. I właśnie dzisiaj przy okazji składania apelu dotyczącego środków otrzymanych z Polskiego Funduszu Rozwoju apelujemy również o to, żeby skończyć z pomocą uzależnioną o kody PKD. Kody PKD nie przynoszą strat. Straty przynosi działalność gospodarcza i je można bardzo łatwo policzyć. Dlatego taki krok, który by wspierał przedsiębiorców, wspierał utrzymanie miejsc pracy w sposób realny, jest dzisiaj bardzo potrzebny i do tego nawołujemy premiera Morawieckiego.